Jak już Cię informowałem, nadciąga wielkimi krokami Polski Ład 2.0. Jesteśmy po konferencji resortu finansów, po konferencji władzy, na której zapadły ważne komunikaty dla nas. Pewnie ciekawi Cię, bo najważniejsza informacja, na którą czekasz, to czy możesz zmienić formę opodatkowania, jeżeli jesteś przedsiębiorcą. Jak wspomniałem, na konferencji zapowiedziano, że przedsiębiorcy takie możliwości będą mieli i o tym opowiem Ci w dzisiejszym wideo. Co wiemy na ten moment? Otóż zakończony został taki etap konsultacji społecznych, a więc konsultacji tego, jak finalnie wyglądać ma Polski Ład 2.0, bo tu tym razem władza zdecydowała się na rzeczywisty dialog ze społeczeństwem, z przedsiębiorcami, z organizacjami reprezentującymi interesy nie tylko pracodawców i pracowników, ale także księgowych, biur rachunkowych i doradców podatkowych. Jakie są tutaj ustalenia? A więc o czym Ci już informowałem, po pierwsze znika ulga dla klasy średniej. Jest to bardzo ważna modyfikacja wszystkich, którzy rozliczają się według skali podatkowej. Wszystkich pracowników, wszystkich zleceniobiorców, wszystkich przedsiębiorców, którzy właśnie wybrali tą formę opodatkowania. I w dalszej części tego wideo skupię się na przedsiębiorcach. Oni mają możliwość wyboru formy opodatkowania następującej. Po pierwsze ryczałt jako taka uproszczona forma opodatkowania, w ramach której w ogóle nie rozliczamy kosztów podatkowych, tylko właśnie opodatkowane są przychody. Druga forma opodatkowania to właśnie skala podatkowa, w ramach której rozliczamy przychody i koszty, ale w ramach której obowiązują dwie stawki podatku. Do kwoty dochodu 120 tysięcy złotych obowiązuje stawka 17%, powyżej tej kwoty, czyli powyżej tego progu, stawka 32%. I tu pojawiły się bardzo istotne zmiany, bo rząd podtrzymuje pomysł obniżenia stawki podatku PIT właśnie z 17% na 12%. Dotknie to w sposób oczywiście korzystny wszystkich przedsiębiorców. Trzecia forma opodatkowania to podatek liniowy, czyli 19% płacony od dochodu, a więc od nadwyżki przychodów nad kosztami. I teraz skupimy się na informacji, na którą oczekujesz. Czy i jak można zmieniać formę opodatkowania? <laughs> Bo wielu przedsiębiorców na myśl o tym, że zmieniają się stawki podatkowe i to najprawdopodobniej w trakcie roku, odczuwa lekki dyskomfort. Przyznam, że znam wielu właścicieli firm, którzy są zwyczajnie mocno wkurzeni na ten fakt, bo zdecydowali się na ryczałt, ale z ich kalkulacji wynika, że jednak skala podatkowa byłaby korzystniejsza. Oczywiście skala podatkowa z tą stawką podatku 12, a nie 17%. Dobra wiadomość jest taka, że władza postanowiła się o tych przedsiębiorców zatroszczyć i zwyczajnie ich nie zostawić na lodzie. Informacja tutaj centralnie istotna jest taka. Można zmienić formę opodatkowania za 2022 rok. Tak wynika z ogłoszonych informacji przez resort finansów. I tak wynika również z projektu, na ten moment jeszcze, ustawy nowelizującej Polski Ład.
Jak tego dokonać? I tutaj jest kilka opcji, o których chcę Tobie opowiedzieć. Wyobraźmy sobie, że jesteś ryczałtowcem i dokonałeś wyboru tej formy opodatkowania właśnie w ustawowym terminie. Jeżeli osiągałeś już przychody w trakcie tego roku, które opodatkowałeś właśnie tym ryczałtem, to co do zasady dotychczasowe przepisy nie dają Tobie możliwości zmiany formy opodatkowania. Z jednym zastrzeżeniem. Doradcy podatkowi wskazują swoim klientom na pewne triki, które jednak są legalne i działają. Jednym z nich jest chociażby zamknięcie działalności gospodarczej na określony, być może krótki okres czasu i podjęcie jej na nowo. Ale tu zwracam uwagę na to, że organy podatkowe tego rodzaju rozwiązanie czy tego rodzaju wytrych akceptują, ale w przypadku, gdy zamknięcie tej działalności gospodarczej będzie rzeczywiste, nie będzie fikcyjne, nie będzie pozorne. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem, które właśnie doradcy podatkowi sugerują swoim klientom, jest skorzystanie z takiego mechanizmu przewidzianego w ustawie ryczałtowej o po prostu podjęciu działalności, która wyklucza po prostu możliwość opodatkowania ryczałtem. Wtedy od takiego momentu, na przykład gdy zaczniemy handlować częściami samochodowymi, chociażby, tak, od takiego momentu następuje utrata prawa do rozliczania się ryczałtem. I od tego momentu jedyną formą opodatkowania, która takiemu przedsiębiorcy przysługuje, to jest właśnie księga przychodów i rozchodów i opodatkowanie według skali lub podatkiem liniowym. Natomiast co jest teraz ciekawego, to przedsiębiorcy zgodnie z projektem Polskiego Ładu 2.0 będą mieli opcje zasadniczo dwie. Każdy po zakończeniu roku 2022 będzie mógł dokonać wstecznie zmiany wybranej formy opodatkowania. To oznacza, że jeżeli jesteś ryczałtowcem, a okaże się, że korzystniej byłoby dla Ciebie cały rok 2022 rozliczać według skali podatkowej, to taka możliwość będzie właśnie Tobie przysługiwać po zakończeniu roku. Jest jeszcze druga opcja, bardzo ciekawa, bardzo ważna, o której nie wszyscy głośno mówią, a może ona być bardzo korzystna dla Ciebie być może. Chodzi o zmianę opodatkowania w trakcie roku. Otóż Polski Ład 2.0 przewiduje, że zmiana formy opodatkowania będzie mogła zostać podjęta począwszy od drugiego półrocza. Jeżeli spojrzysz na kalendarz, zestawisz to z informacją taką, że zwykle zmiana formy opodatkowania dzieje się do 20 dnia miesiąca po jakimś konkretnym miesiącu, właśnie takim, w którym osiągnięty został pierwszy przychód, i jeżeli ta reguła miałaby działać do drugiej połowy roku, to wychodzi na to, że 22 sierpnia będzie dniem, do którego będziemy mogli dokonać wyboru formy opodatkowania ze skutkiem dla tej drugiej połowy roku. To oznacza, że pierwszą połowę roku wówczas opodatkujesz według ryczałtu, czyli według podatku zryczałtowanego, a drugą połowę roku opodatkujesz po prostu skalą podatkową. Korzystając z kwoty wolnej od podatku, która zostaje utrzymana na poziomie 30 tysięcy złotych i korzystając z tego, że w ramach pierwszego progu podatkowego Twój dochód do wysokości 120 tysięcy złotych będzie opodatkowany stawką 12%. Ot, to jest właśnie wielka ciekawostka. Na zakończenie, czy na marginesie powiem Tobie jeszcze, że pozostają w mocy te pomysły władzy dotyczące możliwości zaliczenia w koszty odliczenia od dochodu składki zdrowotnej. Z pewnym limitem, z pewnymi ograniczeniami, o których mówiłem w jednym z poprzednich wideo. Zapraszam Cię do obejrzenia. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, możesz odszukać to swobodnie na moim kanale. A więc bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Na ten moment to byłoby na tyle. Krótkie podsumowanie bardzo istotnych rzeczy dotyczących możliwości zmiany formy opodatkowania na rok 2022. Jeśli to wideo uznajesz za wartościowe, będzie mi bardzo miło, jeśli dasz temu wyraz, po prostu zostawiając łapkę w górę, swoją subskrypcję, czy dzieląc się ze znajomymi w mediach społecznościowych. Bardzo dziękuję raz jeszcze, do zobaczenia w kolejnym wideo. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.